Matka Kubickiej przerywa milczenie. Po rozstaniu córki z Baronem uderza w czuły punkt. Cała Polska mówi obecnie o rozwodzie Sandry Kubickiej i Barona. Teraz matka modelki również postanowiła zabrać głos. Lawina komentarzy. Związek Sandry Kubickiej i Barona. W 2021 roku media rozpisywały się o nowym związku Sandry Kubickiej i Aleksandra Milwiw-Barona. Szybko stali się jedną z najgorętszych par w polskim showbiznesie, przyciągając uwagę zarówno na oficjalnych wydarzeniach, jak i w mediach społecznościowych, gdzie chętnie dzielili się swoją miłością. Ich uczucie zaowocowało narodzinami syna Leonarda 16 maja 2024 roku, zaledwie kilka tygodni po ślubie. Na początku wszystko wskazywało na to, że tworzą szczęśliwy dom. Z czasem jednak w przestrzeni medialnej zaczęły krążyć plotki o kryzysie w ich relacji. Choć sami zainteresowani unikali komentarzy, internauci dostrzegli, że para coraz rzadziej pokazuje się razem. Dodatkowo Sandra sugerowała w swoich wpisach, że to ona w głównej mierze zajmuje się dzieckiem. Ostatecznie spekulacje okazały się trafne. W minioną niedzielę Sandra Kubicka zamieściła na Instagramie obszerne oświadczenie, w którym ujawniła, że w grudniu ubiegłego roku złożyła pozew o rozwód. Modelka nie podała powodów swojej decyzji, zaznaczając, że szczegóły tej sprawy pozostają wyłącznie w kręgu jej, Aleksandra oraz najbliższych im osób. Z dalszej części wpisu wynika, że para podejmowała próby ratowania swojego małżeństwa. Sandra podkreśliła, że bardzo zależało jej na tym, aby ich syn Leonard dorastał w atmosferze miłości i szczęścia. Mimo starań nie udało się jednak ocalić związku. Modelka wyraziła jednak nadzieję, że Aleksander będzie aktywnie uczestniczył w życiu syna, a ona nie zamierza mu tego utrudniać. Sandra Kubicka w poniedziałek rano nagrała kolejne bardzo obszerne oświadczenie. Wyjaśniła, co działo się w jej życiu przez kilka ostatnich miesięcy. Przyznała, że od narodzin syna walczyła o swoje małżeństwo.
Następnie Sandra przekazała, jak na wieści o rozwodzie zareagował Baron. Okazuje się, że juror The Voice również próbował ratować małżeństwo, ale było już za późno. Teraz mama Sandry postanowiła zareagować na całą aferę. Matka Sandry Kubickiej przerwała milczenie. W obliczu trudnych chwil, jakie przeżywa Sandra Kubicka po rozstaniu z mężem, jej mama, Grace, postanowiła publicznie okazać jej swoje wsparcie. Na swoim profilu na Instagramie zamieściła poruszający post, na którym widać Sandrę siedzącą z synkiem Leonardem nad brzegiem basenu. Jednak to nie samo zdjęcie, a dołączony do niego wpis stał się najważniejszym przesłaniem. Uderzyła w czuły punkt. Grace odniosła się do niezwykłej więzi między matką a dzieckiem, podkreślając siłę i piękno macierzyństwa. Skupiła się na tym, co w byciu mamą jest najcenniejsze, bezwarunkowej miłości, trosce i niepowtarzalnych chwilach bliskości, które dają siłę nawet w najtrudniejszych momentach.